Ksiądz Jankowski jest postacią, która wywołuje bardzo duże kontrowersje. Wszystko za sprawą domniemanej pedofilii, której miał się dopuścić. Teraz w tej sprawie zabrała głos rodzina duchownego. Ksiądz Jankowski w ostatnim czasie stał się bardzo gorącym tematem. Całą burzę wywołał artykuł Gazety Wyborczej, w której autor przedstawił informacje o duchownym, które przedstawiły go jako pedofila. Z tekstem nie zgadzają się zarówno znajomi prałata, jak i jego rodzina, która postanowiła podjąć odpowiednie kroki, chcąc chronić dobre imię duchownego oraz całej rodziny. Ksiądz Jankowski, rodzina duchownego pozywa Gazetę Wyborczą. O wszystkim media zostały poinformowane przez Grzegorza Pellowskiego, który jest przyjacielem rodziny duchownego. Według informacji podanych przez mężczyznę pozew ma zostać złożony przez trzy siostry prałata. Jestem w stałym kontakcie z rodziną. Sprawa została już zlecona kancelarii prawnej. Chodzi o trzy siostry Henryka Jankowskiego. Panie są oburzone tekstem, bo to rzutuje na całą rodzinę. To będzie proces o naruszenie dóbr osobistych, mówił Pellowski w rozmowie z wp.pl. Temat pedofilii w Kościele katolickim zawsze wiąże się z gigantycznymi kontrowersjami. W tym wypadku sprawa jest o tyle poważna, że o pedofilię został oskarżony tak poważany w wielu kręgach duchowny. Zarówno rodzina gdańskiego prałata, jak i jego przyjaciele nie wierzą w oskarżenia mediów i uważają, że nagonka na duchownego jest wywołana przez środowiska chcące zagrozić polskiemu kościołowi. To się wpisuje w scenariusz filmu Kler. To są działania przeciwko kościołowi, przeciw wierze.
Tak mi się to układa. Spodziewam się, że tego będzie teraz więcej. Ktoś to nakręca i ktoś to finansuje. Spod pomnika ks. Prałata znikają teraz świeże kwiaty. Sam wczoraj położyłem wiązankę i dziś rano już tego nie ma. Niektórym środowiskom zależy na prowokacjach, dodaje przyjaciel duchownego. Nie ulega wątpliwości, że nie jest to jeszcze koniec tej głośnej afery skupionej wokół księdza Jankowskiego. Cały czas na jaw wychodzą kolejne doniesienia, które zdają się potwierdzać artykuł wydany przez Gazetę Wyborczą. Jednak koniec tej sprawy może jeszcze zaskoczyć wszystkich.